W dwa tysiące dziesiątym roku Unia Europejska ogłosiła wytyczne dotyczące oszczędności energii. Zgodnie z nimi, począwszy od dwa tysiące dziewiętnastego roku, wszystkie budynki użyteczności publicznej będą musiały mieć prawie zerowe zużycie energii. Choć do dwa tysiące dziewiętnastego roku mamy jeszcze pięć lat, to możemy pochwalić się już pierwszymi takimi obiektami.
Mało kto zdaje sobie sprawę, że budownictwo pasywne oprócz korzyści materialnych związanych z oszczędnościami energii, e, przynosi ze sobą dodatkowe korzyści, takie chociażby jak komfort.
Przysłowie ludowe mówi, że jaskółka wiosny nie czyni. Z pewnością jednak zapowiada nadejście zmian. Tak jest też w przypadku prezentowanego obiektu. Zarówno ten, jak i kolejny, który powstaje, mogą być zwiastunami nowego spojrzenia na otaczającą nas przestrzeń. Budynek postawiono w trzy miesiące. Projektowanie trwało znacznie dłużej.
Projektowanie tego obiektu zajęło więcej czasu niż projektowanie obiektu standardowego w tradycyjnej technologii. Wynika to z uwzględnienia dodatkowych czynników, dodatkowych parametrów, które narzuca nam standard pasywny. W przypadku budynku tradycyjnego musimy uwzględnić wytyczne inwestora, a także przepisy, jakie narzucają na nas urzędy, czyli warunki zabudowy bądź miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego. W przypadku budynku pasywnego musimy uwzględnić jeszcze dodatkowo wytyczne, które narzuca nam ten standard. Najlepiej jest wykorzystać jak najwięcej aspektów, które daje nam ukształtowanie terenu, działka czy dana lokalizacja. W tym przypadku jest to połączenie ogrodu z południową częścią budynku, czyli z południową jego elewacją. Mając na uwadze ten aspekt projektowania, tworzyliśmy na samym początku wiele koncepcji, by jak najlepiej rozplanować zarówno wnętrze, jak i właśnie to otwarcie elewacji południowej na stronę ogrodową. Stąd też bardzo specyficzny charakter tej elewacji i ten specyficzny kąt odchylenia okien, ponieważ są one zlokalizowane dokładnie w stronę południową. Natomiast nie tylko aspekty projektowe są ważne w budynku pasywnym. Tutaj z tym poradziliśmy sobie bez większych trudności. W budynkach pasywnych największym wyzwaniem jest natomiast wykonawstwo. W przypadku tego obiektu mieliśmy bardzo doświadczone ekipy budowlane, które wiedziały, na czym polega budowa w tym standardzie, dzięki czemu nie musieliśmy przeprowadzać dodatkowych szkoleń na budowie.
Ponieważ te ekipy wiedziały już, na jakie elementy należy zwrócić uwagę, by jakość wykonania była na najwyższym poziomie.
Budynek od początku wzbudzał bardzo duże zainteresowanie przez swą inność. Trudno się temu dziwić, skoro nawet fundamenty nie miały prostych kształtów. Obiekt powstał na planie sześciokąta, bo to gwarantowało najlepsze wyniki z punktu widzenia spełnienia wymogów standardu pasywnego.
Sama budowa była spektakularna. Przyjechał dźwig, ściany były składane jak klocki Lego. Auta zatrzymywały się, żeby nas oglądać, co tutaj się dzieje, ponieważ to jest rzadka rzecz do oglądania. I dopiero później okoliczni mieszkańcy zdobywali się na odwagę, żeby do nas przyjść, zobaczyć, co proponujemy. I gdzieś tam w sumie na początku wzbudzał bardziej opór swoją nowością.
Minęło kilka miesięcy i okoliczni mieszkańcy, a także osoby spoza tego rejonu chętnie tu zaglądają. Czas zatem zdradzić, jaką funkcję pełni to miejsce.
W budynku znajduje się kawiarnia z salą warsztatową. Cały obiekt otacza ogród, który również jest do dyspozycji. I tutaj właśnie mają miejsce różnorakie zajęcia. Dla małych, dla dużych, zajęcia plastyczne, artystyczne, kulinarne, ruchowe.
Skąd jednak pomysł, aby budynek postawić w standardzie pasywnym?
Z mężem jesteśmy architektami i poszukujemy nowych technologii, śledzimy nowe formy na rynku architektonicznym w świecie i było to dla nas wyzwanie stworzenie raz, że wyjątkowej bryły, a dwa właśnie połączenie z tego z nowoczesną technologią, która daje bardzo duże możliwości oszczędności na przykład energii.
Dodatkowym atutem tej działki, tej lokalizacji jest to, iż okna południowe znajdują się od strony ogrodu. Dzięki temu przestrzeń ogrodu i wnętrze mogą się wzajemnie w doskonały sposób przenikać. To jest dodatkowy plus dla dzieci, dlatego że mają one bezpośredni kontakt z otoczeniem, z przyrodą, z zielenią. Nie tylko kontakt wizualny, ale także kontakt funkcjonalny. Dzięki temu dzieci w czasie zabaw mogą swobodnie poruszać się między wnętrzem a ogrodem.
O, o, ciocia znalazła taką i Róża wyrwie tą. Tu Róża, tu jest, zobacz. Tu jest dla ciebie, tak? Taka pyszna.
Budynek został zaprojektowany dla dzieci, a jak wiadomo, dzieci uwielbiają bawić się na podłodze. Dlatego zapewniliśmy, by podłoga w tym budynku była ciepła.
Ma na to wpływ zarówno ogrzewanie tego budynku poprzez płytę fundamentową. W płycie fundamentowej właśnie zatopione jest ogrzewanie. Natomiast dodatkowym aspektem jest doskonała izolacja tej płyty fundamentowej. To znaczy, że zarówno pod płytą fundamentową jest spora warstwa izolacji, czyli w tym przypadku stropianu, tak samo obrzeża płyty fundamentowej są również bardzo dobrze zaizolowane. Natomiast by uzyskać komfort cieplny, nie tylko podłoga musi być ciepła. Również ściany, dach i okna muszą być zaprojektowane w odpowiedni sposób. Mówiąc wprost, muszą mieć odpowiednią ilość izolacji, odpowiednią grubość izolacji.
Ale to nie jedyne udogodnienia wpływające na jakość spędzanego w tych wnętrzach czasu.
Budynek jest również bardzo dobrze doświetlony, dzięki czemu dzieci mogą korzystać z naturalnego światła, ze słońca. Doskonale wyizolowany akustycznie. W momencie, kiedy mamy go szczelnie zamkniętego, nie słychać hałasów z zewnątrz w postaci jeżdżących samochodów, czy też tego, co dzieje się od strony ogrodu, na przykład mógłby to być silny wiatr. Również wpływ na to ma doskonała izolacja, a także odpowiedniej jakości stolarka okienna, okna i, i drzwi i odpowiedni montaż tych komponentów. W budynku panuje również doskonała atmosfera dzięki zastosowaniu wentylacji mechanicznej z rekuperacją. Jest to bardzo prosty system, który doprowadza nam cały czas świeże powietrze do budynku. To świeże powietrze, które jest doprowadzane, jest dodatkowo podgrzane powietrzem, które z budynku jest usuwane. Powietrze, które dostaje się do budynku, pozbawione jest pyłów, jak również pyłków roślinnych.
Obiekt funkcjonuje dopiero od kilku miesięcy, ale już można mówić o korzyściach.
Tuż po uruchomieniu obiektu odebraliśmy rachunek za gaz. Był bardzo niski w stosunku do domu, który posiadam, mój dom prywatny, gdzieś w porównywalnym metrażu. To był bardzo do, miłe zaskoczenie, chociaż budując wiedzieliśmy, że te rachunki będą tak wyglądały.
Kolejny obiekt w standardzie pasywnym powstaje w Turku.
Zarząd Powiatu Tureckiego dwa lata temu podjął decyzję o budowie hali gimnastycznej dla zespołu szkół technicznych w tak zwanej technologii pasywnej. Zdecydowaliśmy się na taką właśnie technologię, aby była to technologia oszczędna, abyśmy mogli w przyszłych latach realizować inne przedsięwzięcia. Ta technologia jest proekologiczna i koszty utrzymania są zdecydowanie niższe niż sal gimnastycznych o podobnych standardach realizowanych w technologiach zwyczajnych. W tym momencie realizacja tego przedsięwzięcia jest droższa niż budowa normalnej sali gimnastycznej, ale w przyszłości będzie się to nam naprawdę opłacać. Decydujemy się właśnie na realizację tego przedsięwzięcia w tej szkole, bo jest to największa szkoła w powiecie tureckim. tysiąc osiemset uczniów zasługuje właśnie na taką halę gimnastyczną.
Jest to pierwszy taki tego typu obiekt w Wielkopolsce, więc są to pewne szlaki przecierane, które no, są takie pionierskie, powiedzmy. Oprócz tego, że jest sala gimnastyczna, jest również zaplecze, sanitariaty i sale dydaktyczne, które znajdują się na piętrze. Oczywiście w budynku pasywnym najważniejsza jest szczelność i izolacyjność jego. Dlatego ocieplenie ścian na przykład zewnętrznych to jest trzydzieści centymetrów wysokiego gatunku styropianu. Również ym, nawet fundamenty są izolowane z każdej strony, również od spodu. Dach izolowany również trzydziestocentymetrową warstwą styropianu dachowego. I mamy ym, okna i szyby o bardzo dobrych współczynnikach. Tam przenikalność światła jest wysoka, bo chodzi o to, żeby było jak najwięcej zysków ze światła, ze słońca, czyli ta przenikalność tego światła jest wysoka, ponad pięćdziesiąt cztery procent. Natomiast izolacyjność cieplna jest też wysoka, żeby to ciepło nie uciekało, jakby wchodziło od słońca, ale z kolei nie uciekało na zewnątrz. Oprócz tego, że jest to sala pasywna, to ja może jeszcze wspomnę, że mamy tutaj energooszczędne źródła ciepła, z, z źródła odnawialne. Mamy czternaście w terenie poza halą, w tamtej części czternaście odwiertów o głębokości stu trzydziestu metrów. Każdy z glikolem jest i one współpracują z pompami ciepła, które współpracują z systemem ogrzewania. Również wentylacja mechaniczna z odzyskiem ciepła i tutaj pod całą posadzką sali mamy wymiennik gruntowy poziomy, gdzie to powietrze jest wpompowywane i ono jest chłodzone latem i ogrzewane zimą i nawiewane do pomieszczeń, do sal lekcyjnych i do pomieszczeń tutaj sanitarnych. Z zapewnień producenta powietrze w taki sposób filtrowane przez właśnie w tych podposadzkowych wymiennikach jest podobno bardzo dobrze zjonizowane i ma, tworzy bardzo dobry mikroklimat, więc zobaczymy, czy <laughs> na wyniki nauki to wpłynie.
Budowa sali gimnastycznej w tej technologii spowoduje, że powiat turecki, a tym samym ta szkoła zaoszczędzą około dziewięćdziesiąt procent kosztów utrzymania tej sali, co da niebagatelną kwotę oszczędności w granicach około siedemdziesięciu pięciu tysięcy w skali roku. Te pieniądze będzie można przeznaczyć na inne działania edukacyjne, zarówno w tej szkole, jak i w innych placówkach oświatowych, dla których organem prowadzącym jest powiat turecki.
W pierwszym roku zaoszczędzona kwota wykorzystana zostanie na budowę łącznika pomiędzy dwoma budynkami dydaktycznymi tej placówki.
Ważne jest, żeby budynków takich, takich jak ten powstawało w naszym regionie jak najwięcej. Dobrze by było, gdyby samorządy zaadoptowały ten standard do budowy budynków użyteczności publicznej, takie jak szkoły, przedszkola, szpitale. Dzięki temu wszyscy mieszkańcy naszego regionu oszczędziliby na podatkach przeznaczanych na ogrzewanie. Dodatkowo oczywiście będziemy oszczędzać nasze środowisko dzięki temu, że powietrze będzie czystsze.